Czas na kolejną misję w Call of Duty World at War. Nieugięty, wyeliminuj japońskie działa przeciwpancerne i stanowiska artylerii broniące wyspy Peleliu. Nie będzie to proste zadanie na weteranie, ale mam nadzieję, że jakoś przez to przebrniemy. No to do dzieła.
Getting this far has been tougher than any of us could ever have imagined. Taking the airfield and the mortar pits showed us that the enemy will fight to the death for every last inch of this rock. They're making their last stand in the jungles and caves that surround the heavy guns from the point. We take them, and we take Peleliu.
Tak, naszym celem jest zajęcie stanowiska artyleryjskiego i wyeliminować resztki oporu Japończyków na Peleliu.
200 millimeter on the point still has APs targeted. We all saw firsthand what you made when you hit shore. Any attempt to bring in reinforcements just leads to the same outcome.
I to nie będzie łatwe zadanie. Tutaj będziemy się już troszkę męczyć, żeby wykonać ten cel.
Fucking bloodbath.
Yeah, well, Major Gordon suspended any further landings until the guns are knocked out.
Oj, rzeź to będzie, niestety.
Now listen, Tojo's got a network of tunnels and caves running through the whole damn rock. We're trying to flush them out with the dogs, but we all know how stubborn these bastards are. Be prepared for close quarter fighting. They'll come at us from all sides. Watch each other's backs. Don't get caught out.
Właśnie, trzeba będzie... Oj, niestety widzimy, że <clears throat> zostaliśmy ogłuszeni i zniszczono na jeden z naszych Shermanów, który tutaj był.
Get behind that fallen tree!
Okej, ja się tutaj skryję.
We need to move up and knock them out.
Dobra, i tutaj mamy naszego Browninga, więc będziemy mieli troszeczkę łatwiej, żeby się pozbyć japońskiego oporu, który tutaj jest. Ta broń jest naprawdę świetna. Bo mieliśmy już MG42 w kampanii radzieckiej, to teraz w kampanii amerykańskiej mamy coś przynajmniej ciężkiego kalibru. Będzie to odrobinkę ułatwienie. Amunicji do niej też będzie troszkę, więc jakoś może sobie z tym poradzimy. Okej, myślę, że czas przeładować. A zobaczmy jeszcze tak, jaki nasz cel. Wyeliminuj stanowiska przeciwpancerne, zostały dwa. I mamy tutaj karabin okopowy. Ja to wymienię, bo ta broń jest bardzo, bardzo słaba. Nie lubię ogólnie używać tej broni. Szczególnie w takich misjach, gdzie gramy na weteranie. To będzie bardziej przydatne do trybu zombie. Tam to będziemy używać karabinu okopowego. Okej, o proszę, jak się ukrył tutaj jeszcze za kamieniem. I moi drodzy, uważajcie tutaj, zobaczcie. Jak się spryciarz ukrył, ja widziałem jego broń, dzięki temu nie dałem się zaskoczyć. Okej, i tak, tutaj chyba na razie oczyszczone.
Move along the river.
Dobra, i teraz tak, wycofać się szybko.
No, wiedziałem. Dwa strzały i po mnie. Ktoś musiał mnie z daleka zdjąć, bo ja nie widziałem go. No i niestety musimy zacząć od nowa. Tu jest też problem z tą misją taki, że tu jest niezwykle mało zapisów. Bardzo mało zapisów jest w całej tej misji. Więc jeśli zginiemy, będziemy musieli wszystko zaczynać od nowa, całe fragmenty. A zobaczcie, ja nie widziałem ich. Okej, tam jeszcze. Dobra, postaram się to na spokojniej zrobić. Dobra. Tam jeszcze kilku. Okej, to jest akurat fajna kryjówka, żeby pozdejmować kilku japońskich żołnierzy. Okej, pokaż się. Zdjęty. I tak, tutaj pamiętamy o tym, który się ukrył. Przeładowanie. No, tutaj będzie się naprawdę działo. Oj, będzie się działo. Dobra. Garant z granatnikiem też się może przydać. Przynajmniej na jakiś czas. Okej, tego chyba zdjęli. Okej, tam to nie trafię. Okej, i teraz tak, zrobimy inaczej.
Along the riverbed. Flank 'em.
Z drogi. Okej, padnij tutaj, w tym krzaku. Okej, tam widzę jednego. Tam w tym krzaku się ukrył, dlatego go nie widziałem. Tam są w oddali jeszcze, więc zdejmę ich. Okej, załatwiony. Ten też. Okej, ukrył się. Okej, trafiony. Okej, tam jeszcze kilku jest. Dobra, pozdejmuję tylu, ile jest to możliwe. Dobra, tu się zajmą nimi. Więc podejdziemy sobie tutaj. I tutaj uwaga! Tutaj gdzieś jest jeden przeciwnik ukryty. Tylko pytanie, gdzie dokładnie. Teraz sprawdzimy.
Ale chyba załatwiony został. A tutaj mamy jeszcze dwóch. Tu jeszcze jest. Okej, zdjęty chyba. <clears throat> Więc na razie póki co nie idzie tak najgorzej. Okej, ktoś mnie ostrzeliwuje. Okej, z tej strony mogą być. Dobra, pomożemy tutaj naszym. Okej, zdjęty. <laughs> Okej, jeszcze próbował. Dobra, odrzucimy te dwa granaty. Tam jeszcze jeden. Okej, tu na razie mamy spokój. Wow, co to mnie takie pokiereszowało? Coś tam mają bardzo ciężkiego. O jacie. No właśnie to jest problem, zobaczcie, bardzo mało punktów zapisu jest tutaj. Prawie w ogóle nie ma. Nie wiem, chyba w całym poziomie jest tylko 4 albo 5 zapisy, więc to jest też problem z tą misją. A Japończycy są tak sprytnie ukryci, że ja nie widzę, skąd oni strzelają. Widzieliście, jaką dostałem serię. No więc to nie będzie taka łatwa przeprawa. Długo będziemy się męczyć. Dobra, szybko odrzucamy. Okej, tutaj zdjęliśmy kilku. Okej, pamiętamy o tym. Tam chyba ktoś jest. Tak, wiedziałem, że tam się ukrył jeden. Bo jeden z naszych niestety wpadł w pułapkę.
Move along the riverbed! Flank them!
Dobra, szybciutko, no, schowajmy się jednak za czołg, to będzie trochę łatwiej. Okej, zdejmijmy. Jeszcze kilku.
Okej, przeładowanie, które jest niestety bardzo długie. To jest wada tego karabinu maszynowego Browning. Okej, tam jest jeszcze jeden. Tutaj to raczej ciężko będzie. I tak, tu jest gdzieś. Okej, załatwiony został. Tu jest jeden. Okej, i tutaj. Wow. Przynajmniej punkt kontrolny w końcu mam. To nie będę musiał tego fragmentu powtarzać. Ale co to tak we mnie strzela? Czy wy to gdzieś widzicie? Nie, jakiejś potężnej broni oni muszą używać, że tak... O właśnie, ten gość ma tą potężną broń. No, strasznie dużo obrywam. Okej, podejdę tutaj bliżej. Wow. Wow, ja nie wiem, co tu się dzieje. Granaty wszędzie latają, w lewo i prawo. O Jezu, żeby to nie było tak, że... Oj, to trzeba szybko zmienić broń i uciec. Bo ja tam nie przeżyję tego. Rzucili tam chyba z 5 granatów. Jeden, drugi, trzeci. Teraz spróbuję. Kurde. No ciężkie to jest. No. Oj, zgon za zgonem będzie. Dobra, może jednak spróbujemy to z bliższej odległości. Tam jakiś banzaj. Nie wiem, co tak strzela we mnie.
Dobra.
Miller! Get on that triple 25!
No. Aj, no nie wiem, to ciężko jest z tym. A mam też bardzo słabe bronie, to jest niestety wada. Bo jakieś shotguny mam, po co mi w ogóle ten karabin okopowy? Okej, znowu dostałem serię na klatę, ale trudno, jakoś żyję. Tam gdzieś był. No. Dobra. Kurde. Dwa strzały i po mnie. Nie wiem, który to już zgon. Ósmy? <laughs> Wysadzili się własnymi granatami. Okej, na razie to jakoś idzie, ale no, zgonów już jest na razie najwięcej w całej serii. Dobra. Teraz spróbuję.
Get on that triple 25!
Dobra, zniszczyć ich!
Make sure it's clear!
No teraz to ciekawe, co powiecie na to. Uwaga. Jeszcze jeden granat! Ja cię kręcę. Dobra, teraz może. Dobra, troszkę to było hardkorowe, ale ledwo to przeżyliśmy. Dosłownie ledwo. Najgorzej to będzie problem z tymi granatami, bo będą ich multum tu rzucać. To są właśnie te misje, które no mogą być bardzo uciążliwe dla nas. Okej, mamy troszeczkę naboi. Ale ta broń jest bardzo słaba. Tam niby miałem tego Garanda, aczkolwiek tutaj jest fajna broń, czyli Springfield z lunetą, którego sobie zostawimy. Dobra, dzięki. Dobra, może to zróbmy tak. Jezu, co tu się dzieje? Okej, następni przychodzą. No dużo trzeba tu odrzucać granatów. Dobra.
Dobra, ja się może skupię, żeby to jakoś przetrwać. Dobra, przeładowanie, które bardzo długo będzie trwało. Dobra, weźmy może snajperkę. Uwaga, granacik! Dobra, szybko odrzucamy. O, ja cię kręcę, ale jest punkt kontrolny, więc <laughs> przynajmniej tyle dobrego. Dobra, czas na rzeźnię. W takim razie tylko problem z granatami. Okej, trzeba uważać na to. Teraz spróbujmy. Może się uda w końcu. Dobra, odrzucamy. Jeszcze jeden odrzucamy. Ktoś tu jeszcze będzie chętny? Ja cię kręcę. Co tu się dzieje? No, ja tego nie komentuję. Okej, przeładujmy sobie może. Okej, trzymam się może tego czołgu tutaj. Będzie troszeczkę łatwiej. Tamtego lepiej nie. A to dlatego, że zaraz zostanie zniszczony w ten sposób. Okej, tam jest jeden. Tu jeszcze jeden. No, Springfield się w takich sytuacjach sprawdzi. A ty co? Jeszcze próbujesz się czołgać? No chyba ci nie będzie dane. O, jeszcze banzai, proszę. No jeszcze od tyłu próbował. Wow! Co tam się dzieje w ogóle? Chyba granatowy taniec się zrobił. Dobra. No teraz pomału będziemy... Już banzai! Kolejny.
Wow.
They're closing in!
Nic nie widzę. Dobra, to był ostatni, całe szczęście. Teraz przeładujmy to. I tak, naszym kolejnym celem będzie podążać za oddziałem. Przeładujmy sobie. Okej, idziemy z naszym Browningiem, bo naprawdę ta broń jest genialna. Dobra, tu ktoś chyba będzie za chwilę. O, proszę. Tam mamy pierwszego. Oj, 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 oj. Chyba kogoś tu zabolało.
Our tank should be able to provide us some cover as we close in around the hill. It'll be up to us to clear the caves. Stay in cover till they finish their run.
Dobra, spróbuję poeliminować tylu, ile jest to możliwe. Tam jeszcze jeden. I tu jeszcze.
They're getting close!
Okej.
Right on target! This way!
Okej, ja się cofnę może, bo tu się zaraz zrobi trochę gorąco. Okej, spróbuję pozdejmować za pomocą snajperki, będzie trochę łatwiej.
Move with it! Go, now! Now! Stay with the tank!
Okej, mamy tutaj nasz czołg, który pomoże. Dobra, niech spłoną żywcem. A jak nie, to pomożemy. Chyba ktoś tu jeszcze na drzewie się ukrył sprytnie. Okej, gdzie oni są? Dobra, przeładujmy sobie. Wow, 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 wow! A cóż to było? Skąd on tak strzelał? Dobra, przeładujmy sobie. Okej, dostał. Okej, tam są. Tam też dostał. Okej, no to jest dobra pozycja, żeby trochę poeliminować, bo później nie będziemy używać snajperki. Okej, tam jest jeszcze jeden. Nie ukryje się przede mną. Okej, kolejny do naszej kolekcji.
Okej, załatwione. Teraz jest troszeczkę spokój, więc możemy sprawdzić, czy ktoś jeszcze przeżył. Okej, trafione. Tam był jeszcze jeden właśnie.
Watch the fire! Stay behind the tank!
Dobra, niech nasi pomogą. Dobra, tam był. Dobra, zdejmijmy tego. Okej, teraz szybciutko tutaj. Kurde. Aczkolwiek mamy punkt kontrolny, więc znowu się udało.
Take the one on the left! Clear out those caves!
Trochę tutaj ich jest poukrywanych. Na szczęście ta część jest trochę prostsza niż walka na zewnątrz. Okej, troszeczkę tutaj spróbujmy oczyścić. Okej, tu zdjęli. Okej, uwaga, bo z tej strony jeszcze właśnie przyjdzie jeden. Okej, kolejny z Banzai. Dobra, teraz tak, przeładowanie. Uwaga, Banzai idzie kolejny. I kolejny. No trochę te tunele przypominają mi chociażby te tunele z zimnej wojny podczas wojny w Wietnamie, gdzie walczyliśmy z Wietnamczykami. I tutaj właśnie coś podobnego mamy.
Okej. Może niech podejdą. Dobrze. Idzie teraz całkiem nieźle. W miarę. Dobra, tu jeszcze wyjdzie dwóch. Okej, dostał. Chodźcie tu panowie. Dobra, ja tu na chwilę podejdę. Pomogę wyeliminować. I teraz tak, zejdziemy ich z drugiej strony, ale zanim to zrobimy, to tutaj tak, mamy jakiegoś martwego Japończyka w samej koszuli, a koło niego leży kolejna karta śmierci. To już jest siódma, czyli mamy połowę z nich na pewno zebranych. Zostanie jeszcze drugie tyle do zrobienia. Tutaj jakiś Japoniec się nie spodziewał nas, że go możemy tak od tyłu zajść. Dobra, tego zdjąć, bo jest bardzo groźny. Tam jeszcze na górze. Okej, granat. Dwa granaty. Aj, no niestety tam jest też ich sporo. Chyba z 10 co najmniej. Okej, tutaj my już zebraliśmy tą kartę przynajmniej. Dobra, to jeszcze raz. Oj, no naprawdę to ciężko z tym idzie. A, to chyba tamten strzelał. Dobra, dostał. Okej, oberwał. Tam jeszcze jest dwóch. Dobra. Na razie jakoś idzie z tym. Mimo że zgonów całkiem sporo, to chyba za chwilę przejdziemy tę misję. Okej, schowam się tutaj. Całe szczęście, że przez tą szparkę można nawet strzelić do nich. Okej, to był ostatni. No i mamy to, misja zakończona. I tym samym już kolejna z kampanii amerykańskiej za nami, więc dołączamy do oddziału, kończymy. A w następnej powrócimy sobie do sierżanta Petrenko i będziemy walczyć dalej w samych Niemczech.
How many Marines did we lose taking
Także to byłoby na tyle i do usłyszenia w kolejnych misjach.
Relay the message to Major Gordon.
Trzymajcie się.
The artillery on the point has been knocked out.
Cześć.
Yes, sir.